Korporacja Baumit. Międzynarodowy charakter konkursu Fasada Roku wynika w prostej linii z międzynarodowej struktury całego przedsiębiorstwa. Baumit to korporacja, która działa w większości krajów europejskich oraz w Azji. Dzisiaj Baumit w Polsce obchodzi piętnastolecie swojej działalności, ale zaledwie w ubiegłym roku świętowaliśmy dwudzieste urodziny marki Baumit na świecie. A jak się to wszystko zaczęło? W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym dwóch przodujących w swoich regionach Austrii wytwórców materiałów budowlanych zawarło umowę korporacyjną, by pod wspólną marką Baumit wytwarzać wysokiej jakości, łatwe w obróbce produkty budowlane. Od samego początku właściciele Baumit byli przekonani o tym, że jest to projekt nadający się do wyjścia poza granice Austrii. Po przemianach polityczno-społecznych z lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku oraz dzięki sukcesywnemu powiększaniu się Unii Europejskiej, droga ku rozwojowi Baumit jako wielkiej, międzynarodowej korporacji stała otworem. Austria, Albania, Bośnia i Hercegowina, Bułgaria, Białoruś, Chorwacja, Cypr, Czechy, Estonia, Hiszpania, Grecja, Kosowo, Litwa, Łotwa, Macedonia, Montenegro, Niemcy, Polska, Republika Mołdawii, Rosja, Rumunia, Serbia, Słowacja, Słowenia, Szwajcaria, Turcja, Ukraina, Węgry, Włochy, Chiny. Baumit to obecnie trzydzieści krajów europejskich oraz Chiny. Korporacja zatrudnia ponad dwa i pół tysiąca pracowników na całym świecie. Obecnie Baumit jest jedną z wiodących marek wśród produktów budowlanych w Europie. Ogólna produkcja suchych zapraw to ponad trzy miliony ton rocznie, a produktów mokrych dwieście tysięcy ton rocznie. W Europie funkcjonują trzydzieści dwa zakłady produkujące suche zaprawy. Obroty korporacji sięgają siedmiuset pięćdziesięciu milionów euro. Najbliższe lata to plany uruchomienia zakładów w Turcji i Słowenii. Korporacja realizuje politykę ciągłego postępu poprzez ekspansję i rozwój technologiczny, nowe produkty i nowe fabryki. Wszystko to ułatwia klientom tanią i efektywną pracę przy wykorzystaniu najwyższej jakości produktów. Baumit jest prekursorem nowoczesnych rozwiązań w branży budowlanej. Wytycza standardy technologiczne i jakościowe. Pomysły z przyszłością to specjalność Baumit. Przed Baumitem kolejne dziesięciolecia w Polsce i na świecie. Zapewne będą równie owocne jak poprzednie. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.